Ola, przede wszystkim gratulacje, brązowy medal. Jak byś mogła podsumować swój występ na Pucharze Świata?
A dziękuję bardzo. No, to był inauguracyjny Puchar Świata. Zostało jeszcze 7 <laughs> do zakończenia listy światowej, plus Mistrzostwa Europy, plus Mistrzostwa Świata. Także pierwszy turniej fajny, miłą niespodziankę sprawiłam sobie, jak i również następnego dnia zdobyłyśmy trzecie miejsce w konkurencji drużynowej, także też bardzo fajnie, bo dawno nie stawałyśmy na podium Pucharu Świata, także fajny prognostyk, zobaczymy co dalej. Ze spokojem do tego trzeba podejść. To był pierwszy Puchar Świata, pierwszy mój turniej od Igrzysk Olimpijskich, także też nie miałam żadnego celu na te zawody. Chciałam zobaczyć, jak to wyjdzie, co trzeba dopracować, a co w jakich momentach trzeba odpuścić, także na razie jest dobrze i zobaczymy, co dalej.
Kiedy następny Puchar Świata?
Już jutro wylatuję do Orléans, do Francji, tam mamy Grand Prix. W sezonie, tak jak powiedziałam, mamy 8 Pucharów Świata, z czego 4 do kwietnia i 4 jeszcze przed Mistrzostwami Europy, czyli do czerwca musi być zakończona rywalizacja.